Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z kariery zawodnika w Ski Jumping dwa tysiące dwudziestym pierwszym i oczywiście na początku zapraszam do subskrypcji i zostawienia łapeczek w górę, już nie ma żadnych limitów w tym odcinku. I na początku sobie e, tutaj obejrzymy reklamę dla nagrody, którą wam przewinę. No i okej, co tam dzisiaj wylosowaliśmy? Dzisiaj może sobie weźmiemy z lewej strony pudełeczko i znowu pieniążki. No szczerze mówiąc wolałbym te diamenciki, bo są e, bardziej trudno dostępne. W poprzednim odcinku kupiliśmy sobie gogle. Na razie nic nie możemy więcej kupić, więc lecimy sobie z zawodami Kussamo e, K sto dwadzieścia. Główna wygrana już tysiąc pięćset, e, doświadczenie plus dwadzieścia pięć, wymagania e, trzydzieści procent. To chyba, nie wiem, zaufanie trenera, tak mi się wydaje, albo coś takiego. W poprzednich zawodach w Wiśle, no dosyć słabo, za dwudziestką, ale przynajmniej my się zakwalifikowali do serii finałowej i my zgarnęli zawsze trochę doświadczenia i tak dalej. Punkt konstrukcyjny sto dwadzieścia metrów, temperatura plus dwa, wiatr w plecy, nie będzie łatwo. <clears throat> Mam nadzieję, że się zakwalifikujemy. No i skok kwalifikacyjny. Niezłe odepchnięcie z belki. Oczywiście po raz pierwszy skaczę na tej skoczni. Jest niezłe wyjście z progu. Wiatr nam nie pomaga. O nie! W okolice tej zielonej linii, ale mamy znów upadek. Troszkę za późno wylądowałem. Mam nadzieję, że nie przeszkodzi nam to w zakwalifikowaniu się do serii pierwszej. Zobaczmy, które tam miejsce osiągnęliśmy. czterdzieste siódme, więc znowu fart. Udało nam się zakwalifikować. No i dzięki temu będziemy mogli uczestniczy-, uczestniczyć w pierwszej serii. <clears throat> Ale chrypę mam. O, też ładne odepchnięcie z progu. Pamiętaj, Bart, wcześniej trzeba lądować. Niezłe wyjście z progu, bez problemu. Aj! Ogromne problemy, ale przynajmniej skok wylądowany w okolicy tej zielonej linii. Ale nie wiem, czy będzie kwalifikacja. Bardzo tutaj, e, zawiał wiatr z boku. sto siedem i pół metra. Minus dziesięć i siedem za wiatr, więc, e, ten wiatr zaliczyło mi, że pod narty wiał. I pierwszy raz, e, nie zakwalifikowaliśmy się do serii finałowej. No także dosyć kiepsko. No ale cała kariera jeszcze przed nami. Kolejne zawody na tej samej skoczni też przed nami.
E, miejsce trzydzieste dziewiąte, pieniążków nie dostałem, tym razem doświadczenie sześć i zaufanie trenera spadło. No niestety trenerze, co ja poradzę. Ale za to wpadł trzeci level i ta sama skocznia, te same nagrody, wszystko to samo. No i przechodzimy do skoku kwalifikacyjnego. Oczywiście jeszcze przypomnę o zostawieniu łapeczek w górę. Jeżeli dużo łapeczek zostawiacie, to wiem, że ta seria wam się podoba. No i zaczynamy kwalifikację. O, teraz na dziewięćdziesiąt dziewięć procent odepchnięcie. Może być dobry skok, ale nie musi być dobry skok. Jest dobre wyjście z progu, znowu problemy w locie. No i to był krótki skok. Nie wiem, czy on da kwalifikację. Naprawdę nie wiem, widzowie. Znowu mi powiał straszny wiatr. Minus piętnaście i dwa aż za wiatr. To jest ogromna liczba. No i czy uda nam się zakwalifikować przede wszystkim? O nie, tym razem nie mamy takiego szczęścia. Dopiero pięćdziesiąte czwarte miejsce. No, musimy się poprawić. Ewidentnie musimy się poprawić. No i reklama, znów reklama. Troszkę za dużo tych reklam, ale co ja poradzę. No i zrobimy sobie jeszcze dwie skocznie w takim razie w tym odcinku, bo na razie słabo skaczę. Zaufanie trenera znowu nam spadło. No i dobrze. Lecimy sobie z zawodami w Garmisch-Partenkirchen. A jest tu coś takiego jak trening jeszcze? Poczekajcie. Wygląd multiplayer, main menu, tutorial. Dobra, nie ma czegoś takiego jak trening. Więc lecimy sobie z kolejnymi zawodami. Garmisch-Partenkirchen K osiemdziesiąt. E, nagroda siedem stówek, doświadczenie dwadzieścia. No na tych mniejszych skoczniach mi lepiej szło. Więc dobrze, że jest teraz mniejsza skocznia. Mam nadzieję, że zajmiemy jakieś dobre miejsce w tych zawodach. Zaczynamy kwalifikację, temperatura minus cztery, wiatr jest dość spory pod narty. No i zaczynamy skok kwalifikacyjny, dziewięćdziesiąt siedem procent odbicia z belki. Zobaczymy, jak tam wybicie. Całkiem dobre wybicie. No nie, kolejny upadek, dlaczego ja tak późno ląduję, widzowie? To nie może tak być. To nie może tak być, muszę zacząć wcześniej lądować. Sporo upadków w tym odcinku, ale myślę, że się zakwalifikujemy, bo skok był... O! dwudzieste szóste miejsce, także kwalifikacja będzie na spokojnie, ale w każdym razie musimy się poprawić z tym lądowaniem. Wcześniej ląduj, Bart. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, e, odbicia z belki.
Wyjście z progu ładne. Sylwetka nieustabilizowana, ale jest, y, skok wylądowany. siedemdziesiąt jeden i pół metra, kwalifikacja do serii finałowej powinna być. Zaraz się dowiemy. Na trzynastym miejscu, na pechowym trzynastym miejscu, ale zawsze ta kwalifikacja jest. No i skok finałowy, miejmy nadzieję, że będzie lepszy. Że już nie będzie problemów w locie. Ale są, są troszkę problemy w locie, ale ustabilizowałem tym razem i to jest bardzo ładny skok. Myślę, że to jest skok na pierwszą dziesiątkę. Także troszkę się poprawiamy. Plus cztery, plus pięć i cztery za wiatr. No i piąte miejsce. To już jest całkiem niezłe miejsce. Jakaś ładna tutaj <laughs> reklama na gdzieś, nie wiem, Hawajach. Nie wiadomo, co to jest. Ale my się nie będziemy na tym skupiać, bo dla nas są ważne te skoki. Piąte miejsce, sześćset szesnaście pieniążków, doświadczenie osiemnaście, zaufanie trenera plus dwanaście. Level leci w miarę szybko. No i ostatnie zawody w tym odcinku, Garmisch-Partenkirchen, ta sama skocznia, wszystko to samo. No i może w końcu miejsce w pierwszej trójce. Byłoby fajnie. Punkt konstrukcyjny osiemdziesiąt, to już wiecie, wiatr pod narty jest, ale dosyć słaby. Albo w plecy, ale raczej pod narty. dziewięćdziesiąt sześć procent odepchnięcia z belki. Bardzo ładne wyjście z progu, koryguje tutaj sylwetkę w locie i to był bardzo ładny skok, rekordowy skok, odległość osiemdziesiąt jeden metrów. E, także nie obyło się bez problemów w locie, ale bardzo ładny skok, daje mi na razie trzecie miejsce, co prawda mam dużo punktów odjętych za wiatr. Ale kończymy ostatecznie na czwartym miejscu. Także bardzo dobrze. No i kolejny skok. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bardzo ładne odepchnięcie, może być dobry skok. To, o nie, pierwszy raz mi się coś takiego stało. Pierwszy raz mi się coś takiego stało, nie wiem właściwie, co to było. Coś mi się musiało kliknąć, odkliknąć, nie wiem, o co chodzi. Oj, szkoda, szkoda, bo te zawody będą słabe w takim razie. Nie wiem, co to się stało, coś mi się musiało kliknąć. No i niestety kończymy na ostatnim miejscu tym skokiem.
Także w tym odcinku sporo upadków, sporo problemów, ale miejmy nadzieję, że w kolejnych odcinkach będą lepsze skoki, że ta kariera się będzie rozwijała. No i myślę, że wystarczy na ten odcinek. Jeszcze sobie podsumowanie konkursu, zobaczymy miejsce pięćdziesiąte, nic za bardzo nie dostałem, troszkę doświadczenia i zaufanie trenera mi spadło. No i dobrze, zakończymy sobie ten odcinek. Zapraszam do subskrypcji, do stawiania łapeczek w górę. No i do usłyszenia, widzowie.